Siemano, ziomano, jest już aktualizacja w Brawl Stars i zobaczcie, wow, w ogóle to fajnie wygląda wszystko. Zobaczcie tutaj, jak VCR pokazywał, tutaj macie, przed chwilą to ogarniałem, i tutaj macie te statystyki jakieś tam dokładniejsze. Fajnie to wygląda wszystko. Tutaj możecie skin zmienić sobie. Fajnie wszystko wygląda i zobaczcie to, 6 megaboxów w sklepie za darmo. To chyba sobie musimy skorzystać, co? Wow, to w ogóle statystyki. Ja w ogóle jak to zobaczyłem, że te 6 megaboxów jest, to szybko sobie włączam nagrywanie, mówię, nie? Bo <laughs> się boję, że zniknie to jeszcze teraz sobie kupimy. Tutaj co właśnie to jest Most Challenge Wins, czyli w tym challenge'u. To co mówił VCR, że się zapisze to, ile winów zrobiliście w tym challenge'u. Okej, czyli tutaj nic poza tym się nie zmieniło. Oprócz ułożenia oczywiście tych statystyk. Tutaj Trophy Road. Chyba się nie zwiększył, co? Tylko to po prostu. Wow, dodali tutaj megaboxów kilka. Fajnie, fajnie. Ale dlaczego te 6 megaboxów dali, to ja nie wiem. Mr. P za 350 gemów. I co, chyba sobie. No, robimy opening, to jest pewne, że robimy opening. W tym momencie zrobimy nawet. Może tego Koalenita chyba sobie kupimy, bo żeby to wesprzeć tą Australię, <laughs> żeby już nie było tam pożarów. Tak jest. Ale też fajnie wygląda ten skin, nie jest zły. To mi się podoba. Możemy tak zrobić, ale jeszcze tam zobaczymy. O właśnie, i tutaj to, co jest najlepsze w aktualizacji, czyli nowe eventy i tutaj jest ten tryb. Sobie wytestujemy go. Przepraszam, czy to jest... Aha, czyli VCR mówił, że będzie jedna mapa. Znaczy no, on tam miał w tej wersji jedną mapę z jednym kółkiem, jakby nie wiem jak to nazwać, tą strefą. A reszta była z dwoma. A tutaj jak widać to jest inna mapa. I jest z jedną strefą. Zobaczmy sobie na Friendly Game'ie. Na Friendly Game'ie sobie zobaczmy. Oj, co ja robię. Ostatni tryb. No i dodali dwie nowe mapy, z tego co widzę. Tutaj jest ta, którą widzieliśmy na odcinku. Tutaj też, tutaj też. Tutaj również. To chyba też była, czy nie? Nie wiem. Nie pamiętam. No i tej na pewno nie było. I tej chyba też nie było. Dobra. <clears throat> No i tak. Jak trafimy tego Mistera P, to sobie wytestujemy go właśnie na hot zone.
Czy ja mam tutaj... Która jest godzina? 16:39. Dobra, czyli jest dobry czas na to, że po prostu nie zniknie mi żaden star token za chwilę, więc będziemy mogli grać co chcemy. Ja chyba kupię najpierw te 6, znaczy kupię. Wezmę sobie po prostu, jest za darmo wszystko. <laughs> Wezmę, nie kupię, no. Wezmę sobie tą ofertę 6 megaboxów za free. Wow. Zajebiście ze strony Supercell, że coś takiego zrobili w ogóle. Jaką mam szansę na mityka? Zobaczmy. O nie, co ja zrobiłem? Niechcący to kliknąłem. Dobra, już trudno. Dobra, przynajmniej sobie B wymaksujemy. Teraz drugi megabox. No, jeszcze jeden megabox i będziemy mieli max do B. I dropiło tak do 400 kilku chyba coinów, nie? Od 200 to zobaczymy, ile teraz będzie dropiło. Już max jest. Okej, i teraz będzie dropiło. Aha, dobra. Może teraz wydropi więcej golda? Nie. Coś cienko. Supercell. Cienkie te megaboxy jakieś. Ej, żadnego Star Powera. Ja mam chyba nie farta do tych Star Powerów. Kompletnie. O, są skiny z chińskiego Nowego Roku. No to chyba niestety je sobie kupimy. Dobra, musimy trafić Mistera P. Jaką teraz mamy szansę na niego? Chciałem to sprawdzić. Gdzie jest? 0,26%, więc może się uda trafić. Dobra, lecimy już, nie będziemy przedłużać, tylko żebym klikał dobrze. Trochę golda będę dostawał, więc nice. W ogóle sobie ulepszmy już. Wow, wow, ile golda, ile golda. Dobra, to ulepszę sobie Karla. Aha, to tak teraz wygląda. Okej, to ulepszę sobie na 9, tak jest. I ulepszę sobie jeszcze Spike'a w takim razie. Później leci Sandy, no i Max i B. Tak to zrobimy. Bo chyba będzie tyle golda, mi się wydaje. Na luzie. Fajnie by było wydropić tego Mistera P. Ale czy to się uda? Nie wiem. Zobaczymy. Na razie sam gold leci, no i te tikety. Czasami gemy. Token doublery też by się przydały, co? No ale najważniejsze to jest to, żeby kupić, żeby dostać tego Mistera P. Zobaczmy na świecie już, ile mają na tym Misterze P. 96 pucharów, a przed chwilą update był, więc nieźle. <laughs> Nieźle, nieźle. Tylko że ja musiałem jeszcze zresetować telefon. No więc no. Bo mi się nie chciało wczytać Brawl Stars.
Dawajcie, dawajcie. Jeszcze mam te 17 big boxów, więc to też grubo. Może z nich wypadnie. A miałem te megaboxy na końcu otworzyć. Tak sobie myślałem. Właśnie nie wiedziałem, czy na końcu, czy na początku otwierać. No i jak widać, niechcący otworzyłem na początku. No ale trudno. Tak to przynajmniej dużo golda leci ze skrzynek, z brawlboxów. Ile już mamy golda? Wow, wow, ile golda, co jest? Nice, fajnie. Ile już otworzyliśmy? A bo my już 40 brawlboxów otworzyliśmy. O kurde. Ale słabo jest teraz z tym, że jak ulepszacie postać, to nie możecie, tak jak to było kiedyś, kliknąć dwa razy po prostu, bo to wam zniknie, nie? Teraz trzeba raz w to miejsce, raz na środek ekranu. To jest taki minus mały. No i teraz już będzie max konto, kurczę, prawie. No praktycznie max konto. Żeby jeszcze jakiś Star Power dropnął, jak nie Mr. P. No dawajcie. Nie wiem, czy otwierać te big boxy, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy się opłaca kompletnie. Bo coś mi się nie widzi, żebym trafił tego Mr. P. No ale zobaczymy. Ja chyba Brawlboxy to chyba wszystkie otworzę i tak będę miał dużo ticketów. Ile ich mam? O, już 119. Jutro piątek, pojutrze sobota i będzie Robo Rumble. Tak? Robo Rumble? Tak. No więc kurczę. Robloxów, a Big Boxy chyba sobie zostawię, coś tak czuję. Ale zobaczymy. Jeszcze się zastanowię. Okej, w tym momencie możemy już ulepszyć B na 9. Tak, nice. Mamy już wszystko na 9 poziomie co najmniej. Więc fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie. Chciałbym mieć chociaż po jednym Star Powerze do każdej postaci. To bym mógł sobie, miałbym większy wybór na Powerplaya. Tak mam 13 tylko postaci do wyboru na Powerplaya. Okej, może się uda trafić. Sprawdźmy w ogóle szansę na Mistera P. Nie zmieniła się? Ale to głupie. A powinna się zwiększyć. Chyba że tylko szansa na legendę się zwiększa. Nie wiem. Ale mamy 97 gemów. Może sobie w sumie kupimy jakieś gemy, żeby sobie kupić wszystkie skiny. No tutaj to nie wiem. Ile by to kosztowało? 200, 250 gemów by było. To załóżmy 170 gemów byśmy kupili. Tak, 170 gemów musielibyśmy kupić, czyli 50 zł. Aha, dlaczego? No tak, VCR kod trzeba wpisać, pamiętajcie, VCR się tutaj będzie resetował to tydzień, tak jak mówił. Farl jakiś mnie zaprasza, co jest?
<laughs> Żeby to jeszcze prawdziwy Farel był. A to jakiś podrabianiec, nie wolno tak. Podrabiać ników, halo. Halo, Farel. O, fajnie profil w ogóle teraz wygląda. Brawlers. Aha, tak to działa. Fajnie, fajnie. 33. 33 brawlerów. No dobra, trzeba wydrobić, tak? Tego mityka, więc dawajcie boksy, proszę was. Ej, to będę miał dużo golda. Ile mam już? Wow, nice. No, nice, fajnie. To te big boxy, tak jak mówiłem, sobie zostawię na wymaksowanie Mistera P, jak już się uda przy następnym podejściu, bo prawdopodobnie zrobię następny opening jeszcze w weekend. Po tym właśnie zagraniu Robo Rumble i zdobyciu skrzynek. Zobaczcie, ile teraz golda leci, nie? To jest coś nie do pomyślenia. No i 20 brawl boxów. Będzie ze 3000 golda. Nawet więcej, z tego co widzę, bo już po 100 leci. Wow. Nice. 3,5 tysiąca może nawet będzie. Nie, teraz już mniej zaczęło lecieć. Ile obstawiacie, że będzie golda na koniec? Piszcie w komentarzach, jak chcecie. <laughs> 2933 już. No, nieźle. Będę miał na Star Powery. Tylko nie wiem, czy kupować byle jakie, czy czekać na konkretne. Z tym jeszcze tutaj będę musiał sobie się będę musiał to przemyśleć jeszcze. No i już nie mam brawl boxów. 3,5 tysiąca, tak jak mówiłem. <laughs> Nieźle. 17 big boxów mi zostało, ale te big boxy sobie zostawimy na kurczę kolejny opening. I teraz tak. Czyli tak, szansa mi się nie zmieniła, co nie? To jest Star Power do Leona. Do Leona by mi się przydał w sumie. Zobaczymy, może kupię. Jeszcze skonsultuję też z panem Mr. Kenem i z panem Kazem, jeżeli jest aktywny w ogóle. Nie jest aktywny nawet w grze. Jak tak można, Kaz? Jak tak mogłeś? Może zrobimy sobie odcinek, że kupujemy te skiny, wszystkie zobaczymy, jak to się potoczy. Czyli tak, szansa czy się zmieniła? Nie, nie zmieniła się, więc na mityka się nie zmienia po prostu. No więc szkoda. 1400 token doublerów mam. Nice. No więc tak, teraz sobie przetestujemy Hot Zona. Ale zagram sobie czymś z niższej półki pod względem pucharów. No ale nie aż tak, spokojnie. <laughs> Weźmy coś, co mam na 600 może. Ale czekaj, jak ta mapa wygląda w ogóle. Może jakiegoś tanka byśmy wzięli. Sandy tutaj też będzie dobra, pewnie.
B to już w ogóle. Dobra, weźmy B, czemu nie? Na 9. poziomie przetestujmy sobie. Lecimy. Jestem na... Dobra, na danych jestem, więc dobrze. Okej. Więc testujemy tryb. Jakieś lagi mam, czy mi się wydawało? Czego ja tam poszedłem w ogóle? Dobra, nie będziecie mieli punktu. Ja wiem, że tak podchodzę głupio, ale... <laughs> Boże, jaki my mamy papierkowy team, no przecież to nie ma sensu, nie? Wezmę jakiegoś bula czy coś, nie wiem, co ja tam mam na jakich pucharach w tym momencie. O, dobrze, że poszedłeś stąd. To się cieszę bardzo. Już z autoema strzelam, nie? Dobra. Oj, zblokowałem się. Dobra. Dobra. Przeżycie. Nice, nice, nie idź tam, nie idź tam! No nie! <laughs> Ale dobra, mamy 4 punkty w ogóle. A, nie ma punktu dla ciebie. Dobra. Patrz, dobrze, dobrze, Crow, bardzo dobrze. Nie damy im punktu. Nie damy im dzisiaj punktu, nie? Nie ma opcji. No ale nie no, pół minuty zostanie. O, już mają punkt. Będą mieli kolejny chyba. Tak, 3 już mają. Aj. Teraz już... Kurde, blokuje się. Dobra. Zagramy sobie jakimś tankiem może. Tak będzie lepiej. Ale dobra, teraz już Colt tam wszedł, a pół minuty zostało, no właśnie te double points. No nie, no. Ej. Chyba będzie przegrana, co? No, teraz oni tam zdobywają punkty. Dobra, może się uda jeszcze nadrobić. Ej, uda się nadrobić. O nie, co ja zrobiłem? <laughs> Może co ja zrobiłem, masakra. Ale dobra, uda się. Nie, nie uda się, kurde. Aj, ale prawie było. Więc tak, pierwszy mecz na tym trybie przegrany. Ale dobra, przyciszę sobie to trochę. Bo za głośno mam. Ale mamy przynajmniej Brawlboxa, tak. Dobra, otwórzmy sobie. <clears throat> No i oczywiście nic nie wypadło praktycznie. No i tak. Możemy sobie wziąć Franka w sumie. Możemy spróbować, ale ja tutaj mam już team comp na pewną mapę. Przetestujemy go na pewno z Kazem i z Mistakenem. Nie zdradzę póki co tego team compu. Okej, czyli jak jest, nawet jak jesteśmy w trójkę, a oni w pojedynkę, to i tak nie dostajemy punktu. Dlaczego ten tik nie podejdzie? Okej, dobra, teraz jeszcze podgłosiłem.
Okej. Ej, Frank w sumie nie jest taki zły tutaj. Okej, oni zdobędą 2 punkty jakieś. Kurde, nie mogę. O nie, kompletnie nie mogę nic zrobić. Trafić w nich. Jezu, ten tik będzie wkurzał. Jak ta głowa leci. Ja nie ogarniam, co się dzieje w ogóle. Nie, to jest masakra jakaś. Dobra, chyba sobie pogram z Mistakenem. <laughs> Będzie Mistaken na odcinku. Bo te randomy to też... Dobra, ja się poddaję chyba. <laughs> Bo to... Nie wiem, ten Frank chyba nie był dobrym pomysłem, jak mi wylosowało szelkę do przeciwnego teamu. Możemy coś tam z boku popróbować ich. Chyba że jeszcze na koniec się tam odbi. Dobra, trzeba się skupić. O nie, lagi jakieś są. Niefajne. Dobra, i teraz będą zaraz double pointsy. Double punkty. Dobra, nice. Szelka nie żyje. Teraz już są double punkty. Chodź, bo nie wkurzasz. Dobra, git. Nice, wygramy to. Bo teraz już nie mogę podać nawet. Dobra. To chyba Mistaka nie będzie jednak na odcinku. <laughs> Tak jest. Tutaj może z tego turniej zrobić. U nas na serwerze. I pewnie zrobimy. Z tego trybu samego. Będzie na pewno ciekawy. Może w weekend zrobimy. Dobra. Więc tak, podsumowując, aktualizacja dosyć fajna. Szczególnie, że usunęli Lone Stara i Takedowny, jak ja się cieszę. Nie będzie już więcej tego głupiego trybu, tych głupich trybów. Okej, czyli Powerplay teraz jest tak, o, Mistaken właśnie. No to jednak Mistaken <laughs> będzie na odcinku, ale w tej formie. No i tak. Chyba wszystko już, co chciałem pokazać. Ten Mr. P jest do kupienia. Napiszemy Mistakenowi, żeby pozdrowił. Oj, pozdrów. It, żeby pozdrowił YouTube. I tak. Nagrywasz teraz? Tak, nagrywam, jak widać. No dawaj, Mistaken, czekamy. Wszyscy na ciebie czekamy teraz, w tym momencie. Pozdrawiam czaty, fajnie. Dobra, więc tak, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Jeżeli odcinek się wam spodobał, to dajcie łapkę w górę. Wiem, dawno tego nie mówiłem, więc teraz powiem.
No i co, oglądajcie odcinki, bo <laughs> jak ja tam widziałem w statystykach poprzedniego odcinka, to odcinek trwa ponad 15 minut, a średni czas oglądania przez osoby to ponad 2 minuty, czy tam prawie 3, <laughs> więc oglądajcie te odcinki. Nie tak, że wchodzicie, dajecie łapkę czy coś i sobie zmykacie. Tym bardziej, że aby móc zarabiać na YouTubie, trzeba mieć 1000 subów i 4000 godzin oglądania. A te godziny oglądania jest naprawdę bardzo ciężko zrobić, szczególnie jeżeli widzowie nie oglądają tych odcinków, tylko właśnie wchodzą, dają suba na przykład, takie osoby też są i w ogóle nie oglądają. A niektóre osoby po prostu wchodzą, dają łapkę pod filmem, no i komentarz i tam wychodzą. Oglądajcie filmy. <laughs> Zrobi mi się fajnie w serduszku, jak będziecie oglądać, tak jest. No bo będę mógł zarabiać kiedyś z tego YouTube'a. Zobaczymy, ale to i tak będą małe kwoty zapewne. Nie wiem, jak to działa. Tak, Davido myśli tylko o pieniądzach, wiadomo. Tak jak Mistaken, uczy się od mistrza. Pozdro dla kumatych. <laughs> Tak jest, dobra. No to co? Do zobaczenia w następnych filmach. Do usłyszenia właściwie. Siema.